Krasnal w krzywej czapce, rozdział drugi, w którym robi się głośno na niebie i na ziemi. Tego dnia od rana było gorąco i mama powiedziała, że kłótnia wisi w powietrzu. I rzeczywiście, nie tylko wisiała, ale przez cały dzień spadała i wybuchała jak burza. Prawdziwa burza zresztą też nadeszła, gdy Tesia i Tycio leżeli już w łóżkach. Na szczęście przytulali się do krasnala w krzywej czapce, a przy nim nie bali się żadnej burzy, ani na niebie, ani na ziemi. Grubububum zahuczało za oknem. Tesia i Tycio mocniej przytulili się do krasnala, który zerkał to na Tesię, to na Tycia. Przez cały dzień nic nie mówili, jak zwykle. Teraz jednak tuż przed snem znów się odezwał. Coś mi się wydaje, że ktoś się z kimś pokłócił, zaczął. Więc chyba ktoś się z kimś powinien... Przerwał. Tesia spojrzała w jeden kąt pokoju, a Tycio w drugi. No dobrze, powiedział Krasnal, to może coś sobie poczytamy. I wyjął spod bluzy książkę w biało-czarne pasy. Opowieść o kłótliwych zebrach. To było bardzo dawno temu. Zwierzęta nie wyglądały wtedy tak jak dziś. Na przykład słonie miały długie futro, tygrysy zakrzywione wystające zęby, a zebry? Zebry wcale nie miały pasków, choć teraz właśnie po paskach je się rozpoznaje. Wtedy poznawano je widocznie po czym innym. Może po tym, że chodziły parami, a może po tym, że ciągle się kłóciły. Bo zebry były albo całe białe, albo całe czarne. Dobierały się w czarno-białe pary i tak chodziły, a kiedy tak chodziły, zawsze zaczynały się spierać. O najróżniejsze rzeczy. Czy lepsza jest noc? Tak uważała czarna zebra. Czy dzień? Tak mówiła biała. Czy milej jest zimą? Tak mówiła biała. Czy latem? Tak uważała czarna. Czy lepsza jest biała czekolada, czy ciemna? Zgadnijcie, jakie zdanie na ten temat miała każda z zebr. W każdym razie odgłosy tych kłótni słychać było już z daleka. Któregoś dnia pewna para zebr kłóciła się szczególnie głośno. Tym razem poszło o książki. Zebry posprzeczały się o to, czy w książce ważniejsze jest to, co białe, czy to, co czarne. Zwierzęta dawne. jeden. Ryba szerokooka. dwa. Brzydaczek rzeczny. trzy. Tygrys szablozębnokropy. cztery. Słoń długowłosy. pięć. Zebra alba. sześć. Zebra negra. Kartki są białe, a bez nich nie byłoby książki, wołała biała zebra. Litery są czarne, a myślisz, że da się napisać książkę bez liter? Krzyczała czarna zebra. Litery są potrzebne, niby zgodziła się biała zebra, ale powinny być białe. Nie, rozzłościła się czarna zebra. To kartki powinny być czarne.
Trwało to aż do wieczora, ale każda pozostała przy swoim zdaniu. Poszły spać obrażone. Następnego dnia obie zebry sięgnęły po swoje ulubione książki. Ojej! Zawołała biała zebra. Wpatrywała się w kartki w swojej książce. Okazało się, że są całkowicie białe. Nawet jeśli były na nich jakieś białe litery, to nie dało się ich zobaczyć. Ojej! Zawołała równocześnie czarna zebra. Zdziwiona przyglądała się zupełnie czarnym stronom swojej książki. Może było na nich tak wiele liter, że strony stały się całe czarne? Ale teraz tych liter wcale nie dało się odczytać. Kto to mógł zrobić? Nie wiadomo. Obie zebry wiedziały przecież, że to nie one. Przez jakiś czas siedziały w milczeniu i wpatrywały się w swoje dziwaczne książki, aż nagle równocześnie wymruczały. Wiesz, może masz rację? I zaczęły mówić zupełnie co innego niż dotąd. Śnieg chyba powinien być biały, bo czarny wyglądałby ponuro, przyznała czarna zebra. Wolę białą czekoladę, ale ciemna czekolada też jest bardzo dobra, powiedziała biała zebra. Potem długo rozmawiały na najrozmaitsze tematy i prawie w ogóle się nie pokłóciły. Tylko kilka razy i wcale nie o kolory. A następnego dnia okazało się, że ich książki odzyskały swój dawny wygląd i znów można je było czytać. Od tamtego czasu zebry przestały być albo białe, albo czarne i stały się pasiaste. Choć niektórzy mówią, że i tak się różnią. Podobno część zebr jest białych w czarne paski, a część czarnych w białe paski. Najważniejsze jednak, że kłócą się o wiele rzadziej niż kiedyś. Dziwne te zebry, powiedział Tycio. Żeby się tak kłócić o byle co? No właśnie, pokiwała głową Tesia. Oboje poczuli, że krasnalowi nagle zaczęła podskakiwać czapka. Spojrzeli na niego i zobaczyli, że się cicho śmieje. Z czego się zaczęli równocześnie, a potem przerwali i popatrzyli na siebie. Naburmuszyli się, ale tylko na chwilę, bo zaraz też zaczęli się cicho śmiać.